Hej, witam was w kolejnym filmiku. To będzie drugi już odcinek z MovieStarPlanet. No i tak, zakręcimy kołem fortuny. Tak, nie jestem VIP-em, wiem o tym. Ale mam w planie właśnie nim zostać. Okej, ściszę głos, bo mnie to trochę denerwuje. Troszeczkę mówiąc bardzo. Mamy aktywność. No. Jedną aktywność, bonus 52 gwiazdki. Tak, coraz więcej gwiazdek jest, nadal szósty poziom. <clears throat> Tak, zostało nam jeszcze 2305 fame do następnego levela. Następny level to słodka gwiazda. W mojej VIP skarbonce. Tak. Trzeba ją opróżnić. Ale to dopiero jak będę VIP-em. Więc tak. Na moim profilu chyba nic się zbytnio nie zmieniło, ale zrobiłam takie fajowskie spodenki krótkie, bo nie miałam spodenek. <laughs> Spodenek nie miałam. <laughs> Okej. Tak. Pokój dzienny się zmienił, jak tu można już zauważyć. Czemu mi nie wczytało mojego zwierzaczka? Czemu mi mojego zwierzaczka nie wczytało? To jest trochę dziwne. Ja zawsze to robię tak, że wychodzę i znowu wchodzę. Więc trzeba się zająć naszym oto zwierzaczkiem. Zapomniałam, jak się nazywa. Lilka. Dobra. Umyjemy. Okej. Nie będę się z nim bawiła, bo mi się nie chce. Pokój imprez, tak. Pokój imprez jeszcze się zmienił. A kuchnia i ogród są takie same. Chociaż nie wiem. Może zmienimy kuchnię. Już się <laughs> zdziwiłam, co to jest. Wybierz tło. Yellow. Serio? Yellow. Dobra. Na razie zostanie żółty, a Paris? Okej. Trochę troszeczkę zdziwiło. <laughs> Mosaic Blue. Troszeczkę za ciemne Milano.
Już lepsze. Mosaic green. Zbyt się zlewa. <laughs> Like blue. O! Ale to bardziej do łazienki. Dobra. Zostawię to już tak. Niech tak będzie. Bo gwiazdeczki się dostanie. Okejaszki. Tak, nasz kolega z poczty nie odpisał, z czego to pamiętam. No, kliknij się, poczta. Okej, dobra. To, no, czemu mi to nie wchodzi? Tak się spytać mogę? Okej. To tak, zobaczymy. Dobra. To jest już trochę dziwne. Wyloguję się. Wylogować się nawet nie mogę. Serio? Okej, dobra. Ja zastopuję i nagrywanie i zaraz wrócę. Zaloguj się, zaloguj się, zaloguj się. Zalogowało. Nie no. Aktywność od... Nie zebrałam aktywności, serio. A, nie, to nowa. To nowa jest aktywność, spoko. Już myślałam, że to tamta. Dwie gwiazdeczki poszły w górę. Więc tak, my profil. Jak widać, mam jedną najlepszą przyjaciółkę. Jest to moja koleżanka Julka. Co ona ze mną nagrywała chyba pierwszy odcinek. A nie. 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 Nie pamiętam już. Okej, takie różowiutkie spodeneczki. Moje. Tak, to są moje ciuszki. Tę bluzkę i te spodenki mam zakupione. Czekam, aż będę mieć 500. I będę mieć 575 co najmniej, żeby kupić sobie te rzeczy. Ale najbardziej chciałabym tą sukienkę, ona jest taka przecudowna, ale mi szkoda, że w tym designeru nie można robić butów. Więc to jest taki minus, taki jeden mały minus. Więc da się poczta? Da się? Jest, da się! Okej.
Tu. Nic tam nie odpisał. Karol 6665. Może Karolu to oglądasz, więc cię pozdrawiam. Okej. Mamy 43 przyjaciół. A właśnie. Status nam się zmienił. KPG. Kashiee PlayGames. Odcinki w czwartki. As. Adrian Skon. Kocham. Tak, oglądam AD. I ten tekst. Dobra, korci mnie się pobawić z moim zwierzątkiem. Tylko jak zwykle nie wyświetli za pierwszym razem. Po co mój profil? Aha. Jeszcze tak. Moje prezenty otrzymane. Dobra. Jest. Monkey Miss wysłała mi takie na szyję, a ja podarowałam jej motylka. A moja lista życzeń jest taka. Huśtaweczka, taki kwiatuszek, kotek, taka pionka, miseczka, kostka, coś włosy, włosy, bluzka, i inna bluzka, nie, okulary i inna bluzka. Normalnie tak mi się te rzeczy spodobały, aż ja nie mam wiele kasy zbytnio. To nie mam jak to kupić. Po prostu. Może Wickamikja. To może bym jej coś dała. Tylko właśnie ja nie mam zbytnio dużo tych rzeczy. Okej. Może misia jej podarujemy. Będę się starała co jakiś czas na odcinku dawać prezenty ludziom. Movie Stars. No i jak to widać. Może coś nam da. Może. Się nie wyświetliło. A może w nowych prezentach będzie. Nie ma! To czemu nie przeszło? Dałam ci prezent na odcinku. W sumie 8 minut już nagrywam. Wickamikja, pozdrawiam. No. I tak. Pewno już zauważyliście, że na Movie Stars Bunnies. Z czego pamiętam? Tak, Bunnies. Jest nowy zwierzak. Za 10 tysięcy. Chciałabym go ten kupić. Okej. Wickamikja. Ja nie nagrywam. Ale albo ja nagrywam.
Trochę mi się tutaj w nagrywaniu no wiecie, o co mi chodzi. Poplątało. Jakie słodkie. Bunistars. Jaki masz kanał? O, dziękuję, że ktoś pyta. Ja zastop. Wysłany. Pytałaś, jaki mam kanał. Więc Wickamikja, pozdrawiam cię serdecznie i pewno będę kończyć ten odcinek. Dobra, to do zobaczonka. Pa, pa!